Spotkaliście się kiedyś z określeniem, że w tym silniku nie ma co się psuć? Prawdopodobnie coraz rzadziej można je usłyszeć w odniesieniu do nowych, bardzo skomplikowanych jednostek benzynowych. Nie oznacza to jednak, że takich konstrukcji już nie ma. Trzeba tylko uważnie wybierać, a dzisiejszy poradnik zdecydowanie może się w takim wyborze przydać. Dlatego ten odcinek CarFlix w odpowiedzi na zeszłotygodniową listę najgorszych silników benzynowych dedykuję wszystkim tym, którzy zastanawiają się nad kupnem auta z silnikiem benzynowym i chcieliby wiedzieć, który jest wart zainteresowania. Oczywiście jest ich znacznie więcej niż na tej liście, a chcąc nakręcić film o najbardziej niesamowitych silnikach benzynowych, musiałbym skupić się mniej na ich ewentualnej awaryjności, a bardziej na ciekawych rozwiązaniach, które w nich zastosowano. Dlatego taki materiał, w którym pojawią się m.in. 5,2 litra V8 Forda czy 4-litrowy Twin Turbo Vaga, zrobię w przyszłości. Skoro mamy to już wyjaśnione, to lecimy z materiałem. 1.4 T-Jet. W 2007 roku Fiat wszedł na całego w epokę downsizingu, a dzisiejszy 1.4 T-Jet był odpowiedzią na znacznie mniej udaną konstrukcję koncernu Volkswagen, czyli 1.4 TSI. Mimo upływających lat ten relatywnie mały silnik uważany jest za jeden z najlepszych z epoki pomniejszania pojemności skokowej. 15 lat temu był to jeden z mniejszych silników, choć w dzisiejszych czasach nie dorastałby do pięt nowoczesnym i zaawansowanym konstrukcjom o pojemności kartonu mleka. Co ciekawe, nie jest to całkowicie nowa konstrukcja, a jedynie ewolucja wcześniej oferowanego Starjeta. T-Jet otrzymał dodatkowo turbodładowanie i z powodzeniem zastąpił w gamie wcześniej stosowane benzynowe silniki 1.6 oraz 1.8, a różne wersje tego silnika w zakresie mocy od 105 do 200 koni mechanicznych były wprowadzane do kolejnych modeli koncernu FCA. Spotkać je można w Fiacie Bravo, 500L, w wielu wersjach Abartha, m.in. 695 Biposto, a także w Alfie Romeo Mito i Giulietta. T-Jet stanowił świetny pomost pomiędzy akceptowalną ceną zakupu, rozsądnym zużyciem paliwa i niezłymi osiągami. Jego konstrukcyjnymi wyróżnikami był pośredni wtrysk benzyny oraz zawory z hydraulicznymi popychaczami, a te za to sprawiały, że spokojnie można było montować tu instalację LPG. Dzięki pośredniemu wtryskowi silnikowi nie dokucza zbieranie się nagaru, a do napędu rozrządu służy pasek zębaty, którego ewentualna wymiana jest relatywnie tania. Na początku wspomniałem także o wagowskim silniku 1.4 TSI, który został wprowadzony do samochodów w podobnym czasie. Była wyraźna różnica pomiędzy tymi konstrukcjami i nie było nią pochodzenie. Niemcy zaprojektowali 1.4, które do uzyskania podobnych parametrów potrzebował bezpośredniego wtrysku, turbosprężarki i kompresora. Nie jest to najbardziej udane dzieło Volkswagena i zajęło swoje miejsce w poprzednim odcinku CarFlix z najgorszymi jednostkami benzynowymi. Nie każdy wie, że 1.4 T-Jet wyposażone są w dwumasowe koła zamachowe, których żywotność jest szacowana na 150 do 200 tysięcy kilometrów. Za ich wymianę trzeba zapłacić około 1600 zł.
Renault K7M. Silniki K7M to dość przestarzałe już jednostki o pojemności 1,6 litra oparte na podzespołach konstrukcji K7J. Jest to mocniejsza wersja oferująca większy komfort jazdy bez znaczącego wzrostu zużycia paliwa i kosztu przejechania 1 km. Silniki te konstrukcji Renault były do 2015 roku stosowane w Dacia Duster. Blok cylindrów w przypadku K7M jest wyższy niż w K7J, a to z uwagi na dodatkowy wał korbowy oraz zwiększony skok tłoka o 10,5 mm. Wolnosąca jednostka o mocy 90 koni mechanicznych była początkowo montowana w Renault Clio 2, Renault Thalia 1 oraz Renault Megane 1. Ma opinię bardzo prostej i bardzo trwałej konstrukcji, a co za tym idzie taniej w użytkowaniu przy odpowiednim serwisowaniu. Posiada wielopunktowy wtrysk oraz rozrząd na pasku. Do wad należy zaliczyć drobne wycieki oleju oraz awaryjne cewki zapłonowe. 1.2 PureTech. Ten bardzo obecnie popularny silnik również pochodzi z pierwszej fazy downsizingu i jest dowodem na to, że ten zabieg może się udać i obok 1.4 T-Jeta zdecydowanie nie zawsze prowadzi do konstruowania jednorazowych silników. W obliczu nowych norm emisji spalin koncern PSA w 2014 roku wprowadził na rynek mały benzynowy silnik trzycylindrowy. Cechował się szeroką rozpiętością mocy, zadowalającą dynamiką oraz niską awaryjnością. Zadebiutował w Peugeot 208 czy Citroenie C3 jako silnik wolnosący EB2. Nie jest to jednostka szczególnie dynamiczna, ale jej zdecydowanymi cechami jest duża kultura pracy, trwałość oraz niskie zużycie paliwa w okolicach 6-7 litrów na 100 km. Mocniejsze warianty 110 i 130 konne mają oznaczenie kodowe EB2DT oraz EB2DTS i są bardziej polecane. Posiadają co prawda turbosprężarkę, ale są także o 2 lata nowsze. Pojawiały się w Citroenie C4 Cactus, Peugeot 308 drugiej generacji, a także nawet Peugeot 5008. Silnik 1.2 PureTech oferuje dwustopniowy układ chłodzenia, przekładający się na szybsze nagrzewanie silnika. Francuzi stworzyli silnik wytrzymały i prosty w obsłudze, odporny na stosowanie paliw słabszej jakości. Producent zaleca wymianę rozrządu co 180 tysięcy km, choć poleca się zejść do 120 tysięcy. Powodem jest szybko zużywający się napęd rozrządu. Ponadto zdarzają się wycieki z wału korbowego, ale w szczególności w silnikach z początku produkcji. 1.2 Kappa i Kappa 2 CVVT. W epoce szalejących cen benzyny Hyundai Motor Corporation, próbując znaleźć oszczędności w używaniu silników, opracował nową jednostkę o nazwie Kappa. Pierwszym samochodem, w którym zadebiutował, był i10. Była to niewielka czterocylindrowa dopracowana konstrukcja, doskonale wywiązująca się z postawionych przed nią zadań. Ze względu na niską moc jej montowanie w większych samochodach było całkowicie pozbawione sensu. Dlatego z zakresem mocy 75-86 koni trafiał do i10, i20 czy Picanto.
Blok silnika został odlany z aluminium, co pozwala na oszczędności na masie. Jest to najlżejszy silnik swojej klasy. Tuleje cylindrów wykonano za to z żeliwa, by zwiększyć odporność na ścieranie. Najbardziej znaczącą innowacją było przesunięcie osi wału korbowego. Jednym z efektów tego usprawnienia jest zmniejszenie oporów wewnętrznych, co przełożyło się na zmniejszenie spalania i redukcję hałasów. Układ rozrządu napędzany jest cichobieżnym łańcuchem płytkowym. Zastosowano tu wtrysk wielopunktowy, a w 2011 roku pojawił się system zmiennych faz rozrządu CVVT. 1.4, 1.6 Gamma. Choć bez wątpienia producenci motoryzacyjni w XXI wieku zdają się odchodzić od silników wolnossących, to koncern Hyundai'a nie zawsze idzie z modą, ale stąpa czasem także pod prąd. O tym świadczyć może również silnik Gamma, czyli świetny przykład konstrukcji o pojemności 1,6 litra stosowany w latach 2006-2020. Należy do najmniej problematycznych współczesnych jednostek benzynowych, pomimo zastosowania przy jego konstrukcji zmiennych faz rozrządu z rzadka zawodzi. Początkowo montowany był w nim rozciągający się łańcuch rozrządu, jednak w konstrukcjach z późniejszych roczników problem zlikwidowano. Silniki benzynowe z wielopunktowym wtryskiem oferowane były również w modelach marki Kia, natomiast stosowane obecnie konstrukcje GDI oraz TGDI stanowią ich rozwinięcie. Zasadniczo silnik 1.4 100 koni różni się od 1.6 o mocy 128 koni skokiem tłoka. Wolnosąca jednostka występowała w modelach takich jak i20, i30, Rio, Ceed, Venga, Soul czy Hyundai Elantra. 1.6 M270. W 2011 roku w gamie Mercedes-Benz zadebiutował czterocylindrowy benzyniak o pojemności 1,6 litra, początkowo dysponujący mocą 156 koni mechanicznych w wersji DE16LA. 4 lata później, bo w roku 2015, dołączyły wersje o mocach 102 i 122 koni. Konstrukcyjnie zarówno głowica, jak i blok silnika wykonane zostały z aluminium, co pozwoliło ograniczyć masę konstrukcji. Korzysta z bezpośredniego wtrysku paliwa i turbosprężarki. Te wszystkie cechy sprawiły, że bez większych trudności udało się dopasować do norm emisji spalin Euro 6. Silniki M270 i M274 są nieduże, ale mimo to radzą sobie nawet w modelach wielkości klasy E czy GLE. 1.8 VVTi. Możliwe, że ten odcinek powinien zostać tak naprawdę zdominowany przez silniki Toyoty, stanowiące bazę dla układów hybrydowych, gdyż są to jednostki pancerne i zasługujące na bardzo wysokie miejsca w rankingach bezawaryjności. Najbardziej zasłużyłaby sobie na to właśnie 1.8 VVTi o mocy 99 koni i oznaczeniu 2ZRFXE. Stosowana była do tej pory w największej ilości sprzedanych samochodów, a m.in. Priusach, Aurisach, Corollach, CHR-ach czy Lexusach CT200H. Zadebiutowała w gamie japońskiego producenta w 2007 roku i powstała po prostu z myślą o układzie hybrydowym. Wtrysk paliwa jest tu realizowany wielopunktowo, a rozrząd napędza łańcuch. Od bazowego 2ZRFE różni się stopniem sprężania i fazami rozrządu, co pozwala na pracę w cyklu Atkinsona, dzięki czemu silnik jest bardziej dynamiczny i ekonomiczny. W kwestii usterek to znane są przypadki przedwczesnego zużycia pompy wody czy wycieki płynu. Jedną z ważniejszych zalet tego silnika jest jednak możliwość montażu instalacji LPG.
1.0 MPI VAG. Wraz z końcem 2010 roku Niemcy stwierdzili, że potrzebują nowego małego silnika benzynowego, który będzie zasilał modele segmentu A i B i w ten właśnie sposób powstała konstrukcja 1.0 MPI, silnik posiadający trzy poważne zalety. Wśród nich była oszczędność potrafiąca sięgnąć 5 litrów na 100 km, dobra współpraca z instalacją LPG oraz trwałość. Minusem był przy tym brak kultury pracy. Wprowadzono go do produkcji w 2012 roku i występował w Skodzie Citigo, Seacie Mii oraz Volkswagenie Up. W późniejszym czasie zaczął pojawiać się także jako najtańsza i podstawowa jednostka w Polo, Fabii i Ibizie. Silnik ten konstrukcyjnie pochodził od rodziny silników o oznaczeniu EA211. Jest to zatem nowsza odmiana po dużej modernizacji, niwelującej problemy z łańcuchem rozrządu w jednostkach TSI. Zastosowano tu pasek rozrządu, który wyeliminował częste awarie spowodowane rozciągniętym łańcuchem. Połączono tu aluminiową głowicę z kolektorem wydechowym w celu zmniejszenia czasu potrzebnego na rozgrzanie silnika. Silnik ten bardzo dobrze znosi pracę na gazie, co zmniejsza koszta eksploatacji. Przy wymianie oleju co 15 tysięcy kilometrów i regularnym serwisie silnik potrafi całkowicie bezawaryjnie przejechać setki tysięcy kilometrów. 1.8 2.0 seria L. Silniki określane jako seria L wprowadzone zostały do produkcji w 2001 roku i trwa ona do dziś. Należą do rodziny MZR. Dwulitrowe jednostki czterocylindrowe stosowane są przez Forda, Volvo i Mazdę, a za konstrukcję odpowiada japońska marka. Cechami charakterystycznymi są tuleje cylindrów wykonane z żeliwa, natomiast konstrukcja blokowa jest odlana z aluminium. Jednostki na ogół mają wtrysk pośredni, choć eksperymentowano także z wtryskiem bezpośrednim. Posiadają także łańcuchowy napęd rozrządu. W 2010 roku japoński producent zrezygnował z dalszego rozwijania serii L i porzucił ją dla technologii Skyactiv. Z kolei również wymieniony Ford w dalszym ciągu próbuje tę konstrukcję udoskonalać, a wynikiem tych prac jest m.in. dwulitrowy silnik EcoBoost. Co ciekawe, silniki serii L występują w Maździe 6, CX-30, a także Maździe 3 i sprawują się tu świetnie. Konstrukcje te uchodzą za trwałe i oszczędne. Pośród wszystkich problemów wymienia się większe zużycie oleju silnikowego wynikające z niewłaściwej pracy pierścieni tłokowych. Usunięcie takiej usterki wiąże się z kosztami rzędu 5000 zł. Innym problemem jest kolektor dolotowy wykonany z tworzywa sztucznego z zamocowanymi klapkami sterującymi przepływami powietrza. Co ciekawe, silniki Mazdy z serii L można znaleźć w modelu MX-5. 1.3 2,5 Skyactiv G. W 2012 roku Mazda zaprezentowała nową generację silników Skyactiv G i był to spory krok w stronę ewolucji benzyniaków. Zdecydowano się bowiem na opracowanie silnika o podwyższonym stopniu sprężania, pracującym w cyklu Millera i znacząco odbiegające od trendów polegających na powszechnym downsizingu. Silniki cechuje wysoki stopień sprężania na poziomie 14:1. Zasadniczą przeszkodą pojawiającą się w przypadku silników cechujących się niestandardowym stopniem sprężania było występowanie szkodliwego spalania stukowego. Jednak inżynierowie Mazdy dokonali setek symulacji i badań, dzięki którym udało się je skutecznie wyeliminować. Aby możliwie szybko usuwać spaliny i zminimalizować temperaturę, wprowadzono kolektor wydechowy o specjalnym kształcie w konfiguracji 4:2:1.
Zakres modyfikacji był szeroki i obejmował wał korbowy, głowicę, kadłub silnika czy m.in. tłoki. Jednym z najpopularniejszych silników Skyactiv-G jest jednostka o kodzie PE występująca w modelach Mazdy 3, Mazdy 6 oraz Mazdy CX. To czterocylindrowy, rzędowy, 16-zaworowy silnik o pojemności 2 litrów. W zależności od klasy i przeznaczenia generuje 120-165 koni. W internecie można znaleźć trzy najpopularniejsze usterki, które zdarzają się właścicielom. Jest to gaśnięcie samochodu tuż po rozruchu spowodowane nieprawidłowym działaniem przepływomierza. Drugą usterką może być wyraźny spadek mocy silnika wynikający z nieszczelności układu dolotowego. Tu wartym zauważenia są pojawiające się mikropęknięcia na kolektorze dolotowym, które w pierwszym etapie są trudne do zauważenia. Trzecia usterka objawia się głośniejszą pracą jednostki oraz brakiem mocy. Często przyczyną jest uszkodzenie zaworu odmy. Poza tymi trzema niewielkimi problemami silniki te robią duże dystanse, a właściciele nie skarżą się na ich usterkowość. BMW B58. Jestem ciekaw, jakie będzie wasze zdanie na temat tego silnika bawarskiej marki, ale tak jak niektórzy uważają go za nowoczesny odpowiednik 2JZ, tak inni twierdzą nawet, że to najlepszy silnik, jaki kiedykolwiek wyprodukowała marka. Faktem jest, że jego kombinacja atrybutów nie ma sobie równych wśród sześciocylindrowych silników na rynku. Jest to rzędowa jednostka o pojemności 3 litrów z turbodładowaniem napędzająca wiele modeli od BMW M240i, M340i, X3 M40i, Z4 M40i przez X5 xDrive 40i po hybrydowy plug-in BMW 745e. Napędza nawet nową Toyotę Suprę. Zakres możliwości tego silnika jest po prostu oszałamiający. W każdym zastosowaniu sprawdza się doskonale, tak jakby został zbudowany specjalnie dla danego modelu. Trafił do produkcji w 2015 roku i pod względem konstrukcji ma blok odlany z aluminium, identyczny z dieslowskim B57, co przekłada się na zwiększoną wytrzymałość na naprężenia. Należy do rodziny Efficient Dynamics, a oznacza to, że jest wyposażony w nowoczesny układ bezpośredniego wtrysku High Precision Injection z wtryskiwaczami piezoelektrycznymi. Posiada zmienne fazy rozrządu z podwójnym Vanos oraz systemem Valvetronic. Cechuje się praktycznie brakiem turbodziury, a dynamika pojawia się niemal w całym zakresie obrotów. Kolejną sprawą jest też świetny dźwięk tej jednostki. Mimo że na rynku jest wiele bardzo wydajnych silników w przedziale cenowym B58, jak 2.9 V6 z Audi czy V6 Alfa Romeo, to właśnie B58 ma wyjątkowy charakter, któremu ciężko jest dorównać. Charakteryzuje się chrapliwym, metalicznym dźwiękiem wydechu, który może się naprawdę podobać. Podsumowując, BMW przez lata wyprodukowało mnóstwo świetnych silników, jak czterocylindrowe jednostki z lat 60. czy sześciocylindrowe z lat 80. i 90. Jednak wydaje się, że to właśnie B58 świetnie łączy moc, osiągi, wyrafinowanie, wszechstronność i niską cenę. 5.0 V8 Coyote. 5-litrowy silnik V8 Coyote kojarzyć się może Wam z amerykańskim Pony Carem sprzedawanym na europejskim rynku, a mianowicie oczywiście z Fordem Mustangiem. Silnik ten wprowadzono na rynek w 2011 roku i od tego czasu szybko zyskał renomę, gwarantując wspaniałe osiągi oraz niesamowity dźwięk.
Zasłużył się także pod kątem niezawodności. Co ciekawe, silnik ten zawdzięcza swoje dziedzictwo legendarnym silnikom 302 V8 z lat 60. Pierwszy z nich został stworzony specjalnie dla GT40 startującego w Le Mans. Przepisy narzucały maksymalną pojemność skokową 5 litrów. Tu zaczęła się bardzo długa i ciekawa historia tej konstrukcji, którą zostawiam na inny odcinek. Nowocześniejszy Coyote swojej drugiej generacji został zaprezentowany w 2011 roku zarówno w Mustangu GT, jak i F-150. Również pojawił się w najnowszej generacji Mustanga, który w tym roku będzie wchodził do europejskiej sprzedaży. Jeśli mówimy o konstrukcji, to 5-litrowa jednostka posiada odlewany z aluminium blok i głowicę. Został zaprojektowany podobnie do starszego silnika 4.6 V8. Jest to zatem konstrukcja modularna DOHC z czterema zaworami na cylinder, wyposażona w podwójne zmienne fazy rozrządu T i VCT. Znajdziemy tu wtrysk bezpośredni. Moc pierwszej wersji tego silnika wynosi 422 konie. Zapewne wiecie jednak, że poprzedni model otrzymał także wersję Bullitt oraz Mach 1. Ta pierwsza charakteryzowała się mocą 482 koni, natomiast ta druga 480. W najnowszej wersji silnika wprowadzono pewne zmiany pozwalające na spełnienie rygorystycznych norm emisji spalin. Powiększono zawory dolotowe oraz wydechowe, czy zwiększono stopień sprężania. Silnik ten uchodzi za trwały i bezawaryjny, który przy odpowiednim serwisowaniu nie sprawia problemów. Trzeba jednak pamiętać, że serwis i naprawy w przypadku silników V8 są dosyć drogie, a i spalanie utrzymuje się na wysokim poziomie. W dzisiejszym materiale to byłoby już tyle. Może jesteście szczególnie zadowoleni z jakichś innych konstrukcji i chcielibyście je polecić. Sekcja komentarzy pod tym filmem jest bardzo ważna, bo może pomóc przyszłym nabywcom. Dzięki za dzisiejszą uwagę i oglądajcie nas również jutro w nowym odcinku testu jazdy próbne już wieczorem. Cześć!